Siema, z tej strony Żółty, a na dziś przygotowałem dla Was odcinek serii Zza Winkla na moim kanale. No i z pojazdu, który chyba obrósł lekką, dość małą legendą na moim kanale, oto jest właśnie IS-3a. A dlaczego obsiadł taką legendą? Ano z tego względu, że w poprzednim roku, gdy były dostępne paczki świąteczne, w których główną nagrodą w sumie można powiedzieć był między innymi IS-3a, którego najbardziej ze wszystkich chciałem, to właśnie jego niestety nie trafiłem, tak więc po takiej małej, króciutkiej historyjce zapraszam Was oczywiście do zostawienia lajka oraz suba, żeby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami na kanale. I teraz lecimy do oceniania tego pojazdu. Słuchajcie, <clears throat> IS-3a. Pojazd, który był uważany przez niektórych za OP, który OP nie jest, od razu mówię, bo oczywiście nawet jeżeli jakiemuś, powiedzmy, pojazd OP charakteryzuje się tym, że jeżeli damy na przykład jakiemuś noobowi, jakiemuś pomidorkowi temu pojazd, to i tak rozegra nim dobrą bitwę jak na swoje tiery. IS-3a taki nie jest, przynajmniej moim zdaniem, on jest naprawdę dobrym pojazdem, ale no czy jest na przykład lepszy niż Defender? No to w sumie nie ma co porównywać tych pojazdów, bo jednak Defenderem chociażby bardziej gra się na pancerz, a IS-em 3A w ogóle jest inna gra, bo to jest magazynek, tylko że taki włoski, ale na odwrót. Pewnie wiecie, o co chodzi, po prostu ładujemy trzy pociski, które pierwszy ładuje się najdłużej, drugi trochę szybciej i trzeci najszybciej, z tego co pamiętam. A i to jest chyba na odwrót, z tego co pamiętam. W ogóle IS-3a właśnie jest tak zbudowany, że lepiej strzelić wszystkie trzy pociski i poczekać na przeładowanie, a dopiero później znowu tak samo zrobić. Progetto na przykład najlepiej strzela się po powiedzmy dwa pociski, poczekać z tym jednym pociskiem w magazynie i dopiero żeby się te dwa doładowały dosłownie, znaczy się mówiąc, w ISie 3 jest na odwrót. Zresztą o tym na pewno wiecie, bo IS-3a jest już dawno w takiej wersji, że tak to ujmę, z takim magazynkiem dość dawno już jest w Ewocie. Co do właśnie jego działa, to tutaj mamy kaliber 122 mm, 3 pociski w magazynie, czas ładowania pomiędzy strzałami 3 sekundy, czyli w ciągu 6 sekund możemy zadać damage w okolicach właśnie 1200 punktów wytrzymałości jakiemuś wrogowi, więc naprawdę to jest bardzo fajne, po prostu no, w ciągu 6 sekund 1200 damage'a, no coś niebywałego można powiedzieć. Średnia penetracja, jak widzicie, 221, gdzie są to pociski APCR-y. Hity to są oczywiście pociski goldowe. Czas przeładowania jednego pocisku, tak jak tutaj widzicie, pierwszego jest 12 sekund, drugiego 15 i trzeciego 18, gdzie w Progetto jest to, z tego co pamiętam, na odwrót. Tak dokładnie, tak jak widzicie, trochę wyżej. Czas ładowania, tutaj widzicie, jest na odwrót kompletnie. W Progetto mamy pierwszy najdłużej ładujący się, drugi trochę szybciej i trzeci najkrócej. W ISie 3A mamy na odwrót, czyli pierwszy pocisk ładuje się najszybciej, drugi ładuje się trochę wolniej i trzeci ładuje się najwolniej.
Co do penetracji na zwykłych APCR-ach, już chyba mówiłem, że mamy 221 penetracji, na Goldzie 270. Rozrzut na 100 metrów, no 0,46 to jest tragedia, tak, ale wiadomo, jakie są radzieckie pojazdy, możecie jechać w ruchu, strzelić z woleja i tak traficie jakiegoś, nie wiem, SET w Amoraka po prostu, no takie strzały się też zdarzają, chociaż rzadko, wiadomo, trzeba przycelować, rozrzut jest do dupy bądź co bądź. Czas celowania 3 sekundy, również jest to cholernie do dupy, no ale coś musi mieć jakieś wady ten pojazd, jeżeli ma mieć ten fajny swój magazynek. Dodatkowo chyba 5 stopni depresji, dobrze pamiętam, 5 stopni z obecnymi modułami oraz perkami, wszystko tutaj się klasyfikuje tak, że mamy czas celowania 2,5 sekundy i rozrzut 0,42. Średnie uszkodzenia na minutę, jak widzicie, 2080. No cóż mogę powiedzieć o tym dziale? No mi się podoba, naprawdę sam czołg mi się bardzo podoba, pomimo że zwykłego ISA 3 nie lubiłem, chociaż tak jak mówiłem, to jest w ogóle inna rozgrywka IS-3, a taki IS-3a, jedyne czym się niby tylko różnią to działo, no ale jak już widzicie pewnie to pewnie wieża jest inna od ISA 3, czy jest ona twardsza czy miękciejsza, wiecie co, nie powiem wam. Bo na przykład daszek tego ISA 3A rzeczywiście coś tutaj jest w stanie wpuścić, natomiast zwykła wieża ISA 3 trochę trudniej jest tam trafić. Ale jeżeli chodzi o suche statystyki, to mamy 110 mm pancerza z przodu, który jest to oczywiście ta szczuta, czy tam ryj szczupaka, jak zwał, tak zwał, jest to dość mocno skontowane. No dolna płyta wiadomo, że wpuszcza, ale górna rzeczywiście odbija jak na swoje tiery. Nie wiadomo, jakieś tam pociski STRV S1 to ciężko będzie odbić, no ale na przykład takie pociski pokroju ISA 6 na zwykłych pociskach da się rzeczywiście przyjąć na klatę. Bok pancerza 90 mm, ale pamiętajcie o tym, że bok ISA 3 jest dość magiczny, ponieważ tutaj ma ten pancerz taki dystansowy, czy jak zwał, tak zwał. Jest on tam chyba jeszcze troszeczkę nawet skontowany, więc to tutaj generalnie ciężko jest w ogóle przebić. Tutaj gdzie jadę właśnie myszką, lepiej gdzieś celować między gąsienicami po prostu, gdzieś tutaj o, najlepiej celować. Tył 60 mm, tyłem się nie będziemy zajmować. Co do wieży 250 mm z przodu i naprawdę to odbija. Jest ona taka obła, jest ona taka większa o wiele niż w takim ISie 3 zwykłym. Co my tutaj mamy jeszcze od boku 172 mm. No bok, no to będzie łatwo przebijane, tak? Tak samo tył 100 mm. Nie jestem pewien, czy zwykły IS-3 gdzieś tam w tych początkowych wersjach WOTA, może nie tyle początkowych, ale gdzieś tak w latach 2014, może 15, zwykły IS-3 posiadał właśnie taką samą wieżę. IS-3 miał bardzo dużo modernizacji tych właśnie wież, aż w końcu została taka, jaka jest obecnie, ale coś mi się wydaje, że właśnie IS-3 miał taką oto wieżę. No ale cóż, mobilność tego pojazdu, no <laughs> 50 ton, no trochę to waży, tak? Moc silnika tylko 520 koni mechanicznych, co daje nam prędkość maksymalną niby 40 km na godzinę do przodu i 15 do tyłu, prędkość obrotu 30 stopni Powiem Wam tak, rzeczywiście pojazd jest w stanie osiągnąć tą prędkość, aczkolwiek musi być naprawdę fajny grunt, bo inaczej jeżeli trafimy na jakieś bagno, no to troszeczkę się mulimy w tym pojeździe. Nie ma co więcej gadać, po prostu przejdźmy do bitwy, już troszeczkę powiedziałem o tym pojeździe. I co do w ogóle taktyki grania tym pojazdem, ja generalnie próbuję wszystkie pociski strzelić, co może jest trochę głupie, bo jednak to jest trochę... W Progetto jestem tak przyzwyczajony, że zawsze strzelam dwa pociski i dopiero ten ostatni zostawiam, czekam na przeładowanie i znowu strzelam. Chyba że jakiś czołg trzeba wykończyć, o to rzeczywiście, wtedy możemy trochę inaczej pograć, to znaczy załadować, raczej wystrzelić wszystkie trzy pociski. Same ósemki, trochę twardawe, bo na przykład taka Pyra, Lew, Protek, trochę twardawe, zresztą bądź co bądź ładuje Golda na pewno. I na pewno pojechałbym na D0. Tak mi się coś wydaje. Mapa Charków, za bardzo jej nie lubię po tej zmianach, aczkolwiek nie jest jakąś najgorszą mapą. Osobiście wolałem Charków przed zmianą, aczkolwiek no niestety zmienili to i teraz wygląda jak to wygląda. Lecimy. Tak jak widzicie, 12, mniej niż 12 sekund ładuję pierwszy pocisk. Drugi będę ładować tam w okolicy chyba 14 sekund bodajże. Zaraz zobaczymy dokładnie. Tak, no 13,5 sekundy nawet, tak jak widzicie. No i trzeci pocisk w okolicach chyba 16 sekund będzie coś koło tego. A czy ktoś tam jeszcze jedzie Defender tutaj? W sumie na wieżę to jakoś mi tak nie za bardzo to leży granie. I trzyma twardą wieżę, ale jeżeli ktoś ma większy kaliber działa, aniżeli ta płyta górna tutaj, tego ISA 3, w sensie na wieży, to rzeczywiście wtedy łatwo go przebijać. No nawet jeżeli się ruszamy, to ISA 3 w to czółko tak zwane łatwo dość jest przebić. No i co? No i lecimy. W sumie nie wiem, co na razie tutaj zadziałać. AMX 65T. Kajon jest. Jeżeli mógłbym... O. No dobra, zobaczmy. Może coś tutaj się ciekawego wychyli. Tutaj na tej miejscówce nie stałem chyba nigdy jeszcze. TS5 jedzie nasz na D9. No poczekamy, może coś tutaj ciekawego się wykryje. A jeżeli nie, o, no to pojadę sobie z nim. Tak, już jadę ci pomóc. 53 TP 0 do 1. AMX zniszczył nam Lynxa, czyli ktoś tam jest zajęty tym Lynxem. W sensie nasz przeciwniczy AMX. A, Pyra jest tam, okej. Pyry, powiem wam, najbardziej się boję, bo to jest naprawdę cholernie dobry pojazd moim zdaniem. Pomimo słabej penetracji, to na Goldzie zresztą ma tam troszkę taką nawet spoko penetrację. Troszkę nawet spoko, to jest za zdanie w ogóle.
Oj, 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 oj. Tekstury mi się... A ja nie wiedziałem, czy ta cegła tutaj będzie przyjmować damage, czy nie. Dobra, strzelił. Tak więc robimy klipa. Raz. Uwaga, raz. Dwa. Uwaga, trzy. Trzy. No i to jest to. To jest właśnie to. 1200 punktów wytrzymałości zjedzone w ciągu 6 sekund praktycznie. Lecimy do tyłu, ładujemy cały klip i myślę, że pojedziemy sobie gdzieś tam na Progetto na tyły tych właśnie pojazdów. Z tyłu może EBR w sumie troszeczkę bić, co mnie troszeczkę martwi. Prototyp tam jest. Zobaczmy protka. Czy protka tutaj będę widzieć? Widzę. Poczekajmy chwilkę. No. Ajajajajaj. Mogłem w sumie poczekać jeszcze, bo chyba tam trzeci pocisk dość szybko się już ładował, aczkolwiek chciałem wykończyć tego protka. No nie wyszło niestety. A zresztą miałem golda i o dziwo miałem na pomarańczowo celownik, co mnie trochę zdziwiło. Zobaczymy może tutaj, czy coś rzeczywiście się stało, bo jednak 1200 damage'a na ten czołg to jest dość mało. To jest dość mało nawet na piąte tiery. Dobra, to tutaj przejadę. Tak, tylko dwa Progetto to i EBR to trochę duży, duży problem, aczkolwiek to nie zmienia faktu, że są tutaj również inne pojazdy. Jeden. Oj, oj, oj. Dwa. No i w sumie wypadałoby ten trzeci wystrzelić. Oj, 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 nie przebiłem, tylko... Haha! Za 69 z HEK mnie trafił Progetto od tyłu, więc ja już się wycofuję. A 1200 HP ma, więc w sumie jest, ale dwa Progetto jadą na mnie. No nie no, ja przeciwko dwóm to nie dam rady, to na pewno. Ale królowa życia ma tylko 233 HP, więc jestem w stanie coś tutaj rzeczywiście zrobić. Chociaż wolałbym, żeby ten jeszcze jeden pocisk się załadował. A najlepiej jeszcze ten jeden, ten ostatni się załadował, to wtedy zrobię pogrom im tutaj. No nie zrobię im dziurę w pancerzu. Ała, no chyba, że Udes mnie... O Jezus, i Su mnie powstrzyma. Dobra, jednak im nie zrobię dziury w pancerzu, oni mi zrobili. Pojedziemy sobie po... Jednak nic nie mówiłem. Skoro Udesa i prototypa tutaj, pewnie one są tutaj te pojazdy, jeszcze ich nie wykryli. Light Tank jedyny stoi tutaj. Pojadę z drugiej strony i może coś tutaj spróbuję oddać jakieś strzały. No boję się tych Progetto, bo one na mnie wyjadą i trochę kaszana będzie. Królowa życia zabiła tam... O. Aj, no ta celność 0,46, tak? No to nie jest dobra celność. To nie jest celność typu STRV 103B, no. Tu bardziej trzeba liczyć na RNG z tym działem. Chodź tu. No był tutaj. Poczekam jeszcze na ten jeden pocisk. Progetto dwa strzały wystrzelił, dobra. Czyli mnie już nie zdejmie na klipa. Trochę go będzie ładować. Centurion z prawej strony. Ajajaj.
O Jezus, co we mnie wjechało? Dobrze, że się dignęli. Co się dignęło? Udes Centurion. No w sumie dziękuję ci, że się we mnie wbiłeś, koleś, ale trochę ci nie dziękuję, bo przez ciebie nie strzeliłem. Arta. Trochę strzelają w tego TS5. O! Dostał, dobra. 2200 damage'a. Nie będę wychylać, bo jest tam ten Udes z tyłu i głupotą by było teraz wyjechanie. Udes właśnie zniszczył nam TS5. 1. O, dobra. Z tego co wiem, to chyba Progetto szybciej przeładowuje pociski. O nie, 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 nie. Uj. Dobra, szybsze ma przeładowanie pomiędzy peskami, więc by mnie wykończył. Jest 10 do 5 i w sumie mógłbym załadować już zwykłe pociski. A już chyba nawet nie zdążę ani jednego załadować. Ty no, fajny wynik. Nie jest jakiś... Polska siła mnie zniszczyła. Sato 40. No dobra, no ale cóż, ej, 2600 damage'a. Pokazałem, że da się tym pojazdem grać, że jest naprawdę fajny. 1117 po spocie. Ile tam zablokowane? 1250. No coś odbija ten pojazd, jak ja mówiłem, nie tyle co na przykład taki Defender powiedzmy, ale chyba najważniejsze w tym odcinku, co chciałem powiedzieć, czyli o jego magazynku, jak trzeba nim grać. Chyba powiedziałem, jak to wygląda generalnie. Ten pojazd chyba jest jeszcze w ogóle dostępny do sprzedaży. Był chyba 3 dni do kupienia w grze. Teraz chyba jest ostatni dzień, więc jeżeli chodzi o w ogóle ISA 3A, to ja go polecam osobiście. Naprawdę jest to coś innego w drzewku radzieckim. Jeszcze w drzewku radzieckim chyba nie ma takich, no, czyli na pewno takich magazynków nie ma, ale generalnie wysokotierowe pojazdy magazynkowe w drzewku radzieckim nie istnieją, chyba że ja o czymś nie wiem. Czy czemu mi zniszczony tu przyszedł? Uj, trochę będę musiał zapłacić. No cóż, z golda się strzela, z golda się płaci. No nie ma żadnych wysokopoziomowych pojazdów radzieckich z magazynkiem, jeżeli dobrze pamiętam. No nie ma, nie ma. IS-3a jest wyjątkowy na swój sposób. Czy ja go polecam? Tak jak już powiedziałem, polecam. Aczkolwiek no, z tych topowych maszyn ciężkich radzieckich, tak jak tutaj widzicie, no mi się tutaj buguje niestety. No co my tutaj mamy? KW5, no to jest relikt przeszłości, to w ogóle nie ma co komentować, jego odrzucamy. Defendera polecam tak samo, IS-6 to tylko samemu sobie polecam, bo jestem strasznie do niego przyzwyczajony. I IS-3a. Te dwa pojazdy IS-3a oraz Defender naprawdę strasznie się od siebie różnią. Rzeczywiście odbijają, no są to hateki radzieckie, ale styl gry jest podobny, ale inny. Trzeba inaczej rozkładać pociski IS-em 3A aniżeli Defenderem. Defenderem możemy mocniej przytankować aniżeli takim IS-em 3A. Zależy, jaki styl rozgrywki lubimy. Jeżeli lubimy włoskie pojazdy wysokich tierów, gdzie rzeczywiście ten magazynek występuje, to tu mamy taką namiastkę, coś jednak innego. W sumie ciężko mi jakkolwiek porównać ISA 3A do jakiegokolwiek innego pojazdu. Jest to po prostu czołg oryginalny na swój własny sposób. Ja go rzeczywiście polecam sobie zakupić, rzeczywiście, jeżeli chcecie wydawać kasę na tą grę, chyba że wolicie jakieś inne pojazdy.
Ja po prostu polecam. Tyle z mojej strony. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie lajka i zapomniałbym powiedzieć, że w prawym górnym rogu jest obecnie ankieta, jaki pojazd chcielibyście, albo może nie, inaczej, nie ankieta, po prostu napiszcie w komentarzach, jaki pojazd z garażu chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku z serii Zza Winkla. No i w sumie tyle. Tyle. Tak, w sumie tyle. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach na moim kanale. Cześć!